Wojownicy, tom drugi, Ogień i lód, rozdział trzeci. Błękitna Gwiazda szybko prowadziła swoich wojowników do obozu. Hałas ich powrotu pobudził śpiące koty. Gdy grupa przechodziła przez kolcolist, rozespane postacie zaczęły wychodzić z legowisk. Jakie wieści? Odezwał się obcięty ogon. Był klan cienia? Zapytała wierzbowa skóra. Tak, był, odpowiedziała poważnie Błękitna Gwiazda. Minęła wierzbową skórę i wyskoczyła na wysoki głaz. Nie było potrzeby tradycyjnego zwoływania klanu na spotkanie. Koty już zebrały się wokół. Tygrysi pazur podskoczył do przywódczyni. Dziś wieczorem pomiędzy klanami panowało napięcie, zaczęła Błękitna Gwiazda. Oprócz tego uświadomiłam sobie, że możliwe jest zawarcie nowego przymierza pomiędzy Krzywą Gwiazdą a Nocną Skórą. Szara Pręga przycisnął się na mały, wolny kawałek miejsca obok Ognistego Serca. O czym ona mówi? Zapytał. Myślałem, że Nocna Skóra zgadza się z Błękitną Gwiazdą. Nocna Skóra? Wychrypiał z tyłu, z tyłu tłumu głos starej Jedno Oko. Został wybrany na nowego przywódcę klanu cienia, wyjaśniła Błękitna Gwiazda. Ale jego imię nie zostało jeszcze przyjęte przez klan gwiazd? Zapytała Jedno Oko. Planuję podróż do Księżycowego Kamienia jutro w nocy, odpowiedział jej Tygrysi Pazur. Żaden przywódca nie może przemawiać w, inne, w imieniu innego swojego klanu na zgromadzeniu bez uprzedniej aprobaty klanu gwiazdy, wymrotała Jedno Oko na tyle głośno, by usłyszały ją wszystkie koty. Cieszy się poparciem klanu cienia, Jedno Oko, odpowiedziała Błękitna Gwiazda, kiwając do, głową do starej kocicy. Nie możemy ignorować tego, co powiedział dziś wieczorem. Zdegustowana Jedno Oko prychnęła, a Błękitna Gwiazda uniosła głowę, by przemówić do całego klanu. Na zgromadzeniu zaproponowałam, żebyśmy odnaleźli klan wiatru i sprowadzili go do domu, ale Krzywa Gwiazda i Nocna Skóra nie chcą ich powrotu. Jednak to mało prawdopodobne, by połączyli swoje siły, prawda? Rzekł Szara Pręga. Niemal się pobili o prawo do polowania w rzece. Ogniste Serce odwrócił się do przyjaciela. Nie zauważyłeś spojrzeń, jakie wymienili po zakończeniu spotkania? Obaj są zdecydowani zagarnąć tereny klanu wiatru w swoje łapy. Ale dlaczego? Zapytała Piaskowa Łapa, siedząca obok swojego mentora, Białej Burzy. Odpowiedziała jej Biała Burza. Podejrzewam, że klan cienia nie jest taki słaby, jak nam się wydawało, a Nocna Skóra ma chyba więcej ambicji, niż ktokolwiek się spodziewał. A dlaczego klan rzeki chce polować na terytorium klanu wiatru? Zawsze tuczyli się na rybach ze swojej drogocennej rzeki, krzyknęła Wierzbowa Skóra. Droga na wyżyny jest za długa, żeby tam chodzić po kilka skołtunionych królików. Niegdyś piękna karmicielka, Pstrokaty Ogon, odezwała się trzeszczącym ze starości głosem. Na zgromadzeniu jacyś starsi z klanu rzeki mówili o dwunożnych, którzy zaczęli, zajęli część ich terenów. Tak, to prawda, dodała Oszronione Futro. Mówią, że dwunożni żyją w, siedlista, w siedliskach nad rzeką i płoszą ryby. Koty klanu rzeki musiały kryć się w krzakach i obserwować ich z pustymi brzuchami. Błękitna Gwiazda wyglądała na zamyśloną. Na razie musimy uważać, żeby nie zrobić niczego, co mogłoby zbliżyć do siebie klan cienia i klan rzeki. Idźcie teraz odpocząć. Szybki Wiatr i Zakurzona Łapa pójdą na patrol o świcie.
Zimny wiatr szarpnął usychającymi liśćmi na wysokich drzewach. Koty, wciąż mrucząc między sobą, rozeszły się do legowisk. Drugą noc z rzędu Ogniste Serce śnił. Stał w ciemności, przed sobą miał ryk i smród drogi grzmotu. Czuł się rozbity i oślepiony przez potwory, które sunęły tam i z powrotem z jarzącymi się oczami. Nagle wśród zgiełku Ogniste Serce usłyszał żałosny krzyk młodego kota. Pełne rozpaczy zawodzenie przebijało się przez huk potworów. Ogniste Serce zerwał się ze snu. Przez chwilę myślał, że obudził go krzyk, ale teraz słyszał tylko przyciszone pochrapywanie wojowników śpiących obok. Gdzieś ze środka legowiska dobiegł go pomruk. Brzmiał jak głos tygrysiego pazura. Ogniste Serce był zbyt niespokojny, by znowu zasnąć, więc wykradł się cicho poza legowisko. Panujące na zewnątrz ciemności gwiazdy błyszczące na czarnym niebie powiedziały mu, że do świtu wciąż jest daleko. Zawodzenie młodego kota rozbrzmiewało echem w jego głowie. Ogniste Serce z nastawionymi uszami skierował się w stronę żłobka. Usłyszał odgłosy kroków za ogrodzeniem obozu. Wciągnął nosem powietrze. To tylko ciemna pręga i długi ogon. Ogniste Serce rozpoznał ich zapachy. Pilnowa- pilnowali terenu klanu Pioruna. Cisza śpiącego obozu uspokoiła Ogniste Serce. Na pewno każdemu kotu śnią się koszmary o drodze grzmotu, mówił sobie. Wkradł się z powrotem do legowiska i wydeptał wygodne posłanie. Szara pręga zamruczał przez sen, gdy Ogniste Serce ułożył się przy nim i zamknął oczy. Obudził go szara pręga, szturchając nosem. Zostaw mnie w spokoju, narzekał Ogniste Serce. Obudź się, syknął szara pręga. Dlaczego? Nie jesteśmy na patrolu. Poskarżył się Ogniste Serce. Błękitna Gwiazda chce widzieć nas w swoim legowisku. Już! Wciąż półprzytomny Ogniste Serce wygramolił się z legowiska i wszedł za, za szarą pręgą. Słońce zaczynało różowić niebo, a na drzewach wokół obozu zalegał szron. Oba koty poczłapały przez polanę do legowiska Błękitnej Gwiazdy i ogłosiły swoje przybycie ściszonym miałknięciem. Wejść! Zabrzmiał głos tygrysiego pazura spoza zwisających porostów. Ogniste Serce przebiegł dreszcz niepokoju. Pamiętał swoją rozmowę z Błękitną Gwiazdą po drodze na zgromadzenie. Czy powiedziała tygrysiemu pazurowi o jego oskarżeniach? Szara pręga przycisnął się do legowiska Błękitnej Gwiazdy. Ogniste Serce niepewnie podążył za nim. Błękitna Gwiazda siedziała na swoim posłaniu z podniesioną głową i jasnymi oczami. Tygrysi pazur stał spo- pośrodku na podłodze z gładkiego piaskowca. Ogniste Serce próbował odczytać coś z wyrazu jego pyska, ale oczy wielkiego pręgowanego kota były jak zwykle zimne i nieruchome. Błękitna Gwiazda rozpoczęła od razu. Ogniste Serce, szara pręgo, mam dla was ważne zadanie. Zadanie? Powtórzył Ogniste Serce. Jego niepokój zniknął, zastąpiony przez ulgę i radosne podniecenie. Chcę, żebyście odnaleźli klan wiatru i przyprowadzili go na jego terytorium, powiedziała Błękitna Gwiazda. Zanim zaczniecie się zbytnio ekscytować, weźcie pod uwagę, że może to być bardzo niebezpieczne, warknął tygrysi pazur. Nie wiemy, dokąd poszedł klan wiatru, więc będziecie musieli podążać za tym, co pozostało z ich zapachu. Prawdopodobnie na wrogi teren.
Ale przemierzyliście terytorium klanu wiatru, gdy, towarzyszy... gdy towarzyszyliście mi do księży... księżycowego kamienia, zauważyła Błękitna Gwiazda. Poznacie ich zapach, gdy znajdziecie go na terenie dwunożnych za wyżynami. Idziemy tylko we dwójkę? Zapytał Ogniste Serce. Inni wojownicy są potrzebni tutaj, miałknął Tygrysi Pazur. Nadchodzi pora nagich drzew i musimy zebrać jak najwięcej pożywienia. Przed nami wiele księżyców kiepskich polowań. Błękitna Gwiazda skinęła głową. Tygrysi Pazur pomoże wam przygotować się do podróży. Łapy Ognistego Serca zadrżały z niepokoju. Błękitna Gwiazda jak zwykle darzyła swojego zastępcę dużym zaufaniem. Dlaczego Ogniste Serce był jedynym kotem w klanie, który nie ufał Tygrysiemu Pazurowi? Musicie wyruszyć jak najszybciej, kontynuowała Błękitna Gwiazda. Powodzenia. Odnajdziemy ich, obiecał Szara Pręga. Myśląc już o wyprawie, Ogniste Serce kiwnął głową. Tygrysi Pazur wyszedł za nimi z legowiska Błękitnej Gwiazdy. Pamiętacie drogę do terytorium klanu wiatru? O tak, Tygrysi Pazurze, byliśmy tam zaledwie... Ogniste Serce przerwał pełną zapału odpowiedź Szarej Pręgi. Zaledwie kilka księżyców temu. Miałknął szybko. Gniewnym, ostrzegawczym wzrokiem obrzucił przyjaciela. Szara Pręga prawie wypaplał o ich wyprawie z Kruczą Łapą kilka nocy wcześniej. Tygrysi Pazur zawahał się. Ogniste Serce wstrzymał oddech. Zauważył przejęzyczenie Szarej Pręgi? I pamiętacie zapach klanu wiatru? Miałknął zastępca. Ogniste Serce wysłał ciche podziękowania klanowi Gwiazdy. Młodzi wojownicy kiwnęli głowami i Ogniste Serce ujrzał w wyobraźni, jak pędzą przez ciernisty kolcolist na wyżynach w, posz- w poszukiwaniu zagubionego klanu. Będziecie potrzebowali ziół, żeby zachować siłę i powstrzymać głód. Weźcie je, zanim wyruszycie od żółtego kła. Tygrysi Pazur przerwał. I nie zapominajcie, że Nocna Skóra planuje na dzisiejszą podróż... Nie zapominajcie, że Nocna Skóra planuje na dzisiejszą noc podróż do Księżycowego Kamienia. Trzymajcie się z dala od niego. Tak, Tygrysi Pazurze, odpowiedział Ogniste Serce. Nigdy się nie dowiesz, że tam jesteśmy, zapewnił go Szara Pręga. Tego oczekuję, zamiauczał Tygrysi Pazur. A teraz idźcie. Bez dalszych słów odwrócił się i odszedł. Mógł życzyć nam szczęścia, poskarżył się Szara Pręga. Prawdopodobnie myśli, że go nie potrzebujemy, zażartował Ogniste Serce, gdy kroczyli przez polanę w kierunku legowiska Żółtego Kła. Zastanawiało go, że Tygrysi Pazur zdawał się tra- traktować ich z takim samym szacunkiem, jak każdego innego wojownika. Czy to możliwe, że nie był zdrajcą, jak sądził Krucza Łapa? Choć słońce już wschodziło, wciąż jeszcze było zimno. Żaden z nich jednak nie zadrżał. Ogniste Serce czuł, jak w miarę nastawania coraz krótszych dni jego futro zaczyna gęstnieć. Legowisko Żółtego Kła leżało na końcu tunelu pod paprociami. W rogu małej ocienionej polanki, polanki stał kamień z dużym pęknięciem. Przed żółtym kłem mieszkała tu nakrapiany liść. Na wspomnienie łagodnej szylkretowej Na wspomnienie o łagodnej szylkretowej kotce Ogniste Serce poczuł ukłucie bólu. Nakrapiany liść została zabita przez wojownika klanu cienia.
Tęsknił za nią rozpaczliwie. Żółty Kle, wezwał Szara Pręga, przyszliśmy po zioła na drogę. Z cienia dobiegło ciche, zachrypnięte miałknięcie i Żółty Kieł przycisnęła się przez szczelinę w kamieniu. Dokąd się wybieracie? Zapytała. Musimy odnaleźć klan wiatru i przyprowadzić go do domu, odpowiedział Ogniste Serce, niezdolny do ukrycia dumy w głosie. Wasze pierwsze zadanie jako wojowników, zachrypiała Żółty Kieł. Gratulacje, przyniosę zioła, które będą wam potrzebne. Powróciła po chwili, niosąc w zębach małą paczkę suchych liści. Smacznego, powiedziała, kładąc je na ziemi. Ogniste Serce i Szara Pręga żuli posłusznie nieapetyczne liście. Fuj, splunął Szara Pręga, tak samo paskudne jak ostatnim razem. Ogniste Serce przytaknął i odwrócił głowę. Nakrapiany liść wręczyła im takie same zioła, gdy wyruszyli z Błękitną Gwiazdą do Księżycowego Kamienia. Szara Pręga połknął ostatni kęs i trącił Ogniste Serce nosem w ramię. No dalej, ślimaku, chodźmy, do widzenia. Zawołał przez ramię do Żółtego Kła, wybiera, wybiegając sprintem z, z polany. Zaczekaj na mnie, zamiauczał Ogniste Serce, goniąc przyjaciela. Do widzenia, powodzenia, młodziaki, miałknęła za nimi Żółty Kieł. Biegnąc przez tunel, Ogniste Serce słyszał szelest paproci w porannym wietrze. Liście zdawały się szeptać: powodzenia, bezpiecznej podróży.